Drodzy uczniowie Liceum Ogólnokształcącego imienia Tadeusza Kościuszki w Gostyninie, szanowni nauczyciele, czcigodni rodzice oraz zaproszeni goście. Dzisiejszy bal studniówkowy jest w historii edukacji licealnej momentem wyjątkowym. W ten uroczysty wieczór w moich oczach nie jesteście uczniami, tylko odpowiedzialnymi młodymi ludźmi stojącymi u progu dorosłości. Studniówka to wielkie organizacyjne przedsięwzięcie, ogromny wysiłek wasz oraz waszych rodziców, starających się, by uroczystość była szczególnym i niezapomnianym akcentem w waszym życiu. Studniówka przypomina, że do jednego z najważniejszych egzaminów w waszym życiu pozostało już tylko 100 dni. To ostatni swobodny moment przed końcowym, najistotniejszym etapem edukacji, którego finałem są wymagające i trudne egzaminy maturalne, zwane do niedawna egzaminem dojrzałości. Przed wami czas wyzwań. Matura bywa postrzegana jako wielka próba, ale pamiętajcie, to nie ona was definiuje. Najważniejsze jest to, jest ważnym etapem, lecz nie miarą waszej wartości. Najważniejsze jest to, kim jesteście. A przecież, jak zawsze podkreślam, jesteście młodymi ludźmi myślącymi samodzielnie, odważnymi w marzeniach i odpowiedzialnymi w działaniu. Wierzę, że każdy z was znajdzie swoją drogę i pójdzie nią w dalsze swoje życie z podniesioną głową. Jestem z was, drodzy maturzyści, niezmiernie dumna. Uważam, iż jesteście młodzieżą szczególną i niezwykłą, mądrą, pracowitą, aktywną, pełną energii i szczytnych marzeń, zaangażowania i twórczych pasji. Dzięki waszym godnym pochwały postawom możemy wspólnie tworzyć liceum, które nie tylko uczy, ale i wychowuje, inspiruje i pokazuje, że wysoki poziom wiedzy i umiejętności może iść w parze z kulturą, empatią i wzajemnym szacunkiem. To wasze sukcesy naukowe, artystyczne, sportowe i społeczne budują renomę naszej szkoły i sprawiają, że możemy mówić o niej z prawdziwą dumą. To wy budujecie lokalną wartość i siłę, rozsławiacie ziemię gostynińską w kraju i poza granicami. Dzisiejszy wieczór to czas radości, wspólnej zabawy, tańca, a jednocześnie lekcja dobrych manier. To imponujące wydarzenie, ponieważ jesteśmy w pięknym otoczeniu, wszyscy elegancko ubrani. To też w ten uroczysty wieczór starajmy się zachować wytwornie, ciesząc się z bycia razem. Pielęgnujcie w sobie te szczególne wspólne chwile, zacieśniajcie wasze przyjaźnie, które zapewne przetrwają na całe życie. Miejcie w pamięci słowa Leopolda Staffa, które pomagają zachować autentyczność i pozwalają być sobą.
Poeta pouczał: idź własną drogą, bo w tłumie można zbłądzić. Jednocześnie pamiętajcie horacjańską maksymę carpe diem. Chwytajcie urok dzisiejszych chwil. Życzę Wam, aby okres po studniówkowym balu stał się czasem mądrego wysiłku, konsekwentnej, efektywnej pracy oraz wiary w siebie i w swoje możliwości. Dzisiejsza noc niech będzie pięknym momentem w Waszych wspomnieniach, chwilą, do której będziecie często wracać z sentymentem, nawet po wielu latach. Drodzy maturzyści, bawcie się wspaniale. Ten szczególny wieczór należy dzisiaj do Was. Dziękuję.